Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Beź, to jest kolejny odcinek z gry Gothic, Świat Skazańców. Dzisiaj wracam do starego obozu. Listy oczywiście nie oddaję. Kurde ty. Wino. Trzeba się tylko bezpiecznie dotrzeć do obozu, nie? Nie wiem, brakuje expa. Jezus Maria, no to jest po prostu chore, nie? Żeby w szóstym odcinku wciąż mieć pierwszy poziom. Makabra wręcz. Nie, świniaczku, nie, nie świniaczku. Bajo. Pomocy! Czy mógłbym dać trzydzieści bryłek tak o po prostu? Pewnie nie, bo jeszcze questa z dupie. Dobra.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Kolejny cel to jest nowy obóz.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Cholera jasna. Ale za to jak to zacznę wykonywać wszystko, to mm, miód będzie, cud miód.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Idziemy się przespać, pójdziemy na targ, idziemy do Mordraga i nowy obóz. No bo się też praktycznie nic nie zrobimy. Ale tam idziemy w celu oddania listy.
Kolejny dzień i znowu to samo. Wiecie, poprawię sobie mikrofon. Dobra, już, przepraszam. W ogóle ciekawe, co nam Mordrag powie o tym mieczu dla Huno.
Zapewne masz rację.
Może...
Mam tu...
Wino. Ja raczej nie zdobędę wina, nie?
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
No.
Hej, ty!
A u ciebie?
Może, ale kogo to obchodzi?
Nie, u ciebie też nie zdobędę wina, nie?
Lepiej się w nic nie pakować.
Kolejny dzień i znowu to samo.
Może...
Takie rzeczy nie są luksusem w starym obozie w zewnętrznym pierścieniu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mordrag.
Hej, ty!
Chciałem odkupić miecz, który sprzedał ci Jess. Ach, tak. W takim razie trochę cię to będzie kosztować. Ile sobie za niego liczysz? dwieście bryłek i jesteśmy kwita. <laughs> Dlaczego? Dlaczego to wszystko takie? W porządku. Dobra, masz swoje dwieście bryłek. Świetnie, oto twój miecz, ubiłeś dobry interes.
Pokaż mi. Wybierz.
Ja jebie. Ty też nie masz wina, tak? Idziemy do Huno i idziemy do nowego obozu. Ja już mam dość, ja już mam dość tego obozu. Czekajcie, muszę dać sobie napis. L P R... Znaczy nie, L P... Znaczy jeden, dwa, trzy, to już jest szósty odcinek. Chryste panie, ale masakra. Poziom, naprawdę potrzebuję poziomu, a potem potrzebuję pięćdziesięciu bryłek, żeby nauczyć się walki bronią, więc ja nie wiem, skąd wezmę te dwie. Sprzedam coś, na pewno. Jess, znaczy Huno. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty mieszkasz?
Tylko zachowaj To nie było zbyt
Zakładam, że obok. Ty nie, ty nie jesteś Huno. No to Huno może mieszkać też tu.
Hej, ty!
Ty jesteś Huno? Nie, ty nie jesteś Huno. Tu mieszka Huno.
Wstawaj.
Hej, ty!
Znalazłem twój miecz. Dobra robota, czyli nareszcie będę mógł go oddać Bloodwynowi. Nie jesteś ciekaw, kto go ukradł? Nie, nie interesuje mnie ten miecz. Tutaj każdego dnia coś znika, więc równie dobrze mógłbym obwinić połowę obozu. Ach, żebym nie zapomniał, to twoja nagroda. Dzięki, trzymaj się. A ja wciąż nie wbiłem poziomu. Ja walę, czekajcie sobie, muszę, bo ja to... No nie wytrzymam, muszę coś przegryźć. Jak to ja na nagraniu jem zawsze, nie? Dobra, nowy obóz czeka.
Hej, ty! W tym obozie nie ma miejsca dla ludzi takich jak ty.
Słucham.
Hmm.
Wynoś się stąd i nigdy nie wracaj.
Wielkie słowa małego człowieczka.
Facet ma już dość!
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Czemu mnie obudziłeś?
No nie, źle to rozegrałem jeszcze. Boże. A może masz problem mam dać?
Hej, ty!
Dawno nie grałem.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi. Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Opowiedz mi o nowym obozie.
Tylko tam znajdziesz prawdziwą wolność. Jak na kolonię karną oczywiście. Nie ma tam żadnych magnatów ani guru, którzy mogliby tobą pomiatać. Mamy własną kopalnię, ale nie sprzedajemy ani grama rudy temu zramolałemu królowi.
Więc do czego ją wykorzystujecie?
Nasi magowie opracowują plan ucieczki z kolonii. Zbieranie rudy jest częścią tego planu. Gomez i jego ludzie pławią się w luksusie, a my ciężko pracujemy, żeby się stąd wydostać. Tak to wygląda.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra, chodź za mną!
Idziemy. W końcu.
Załatwiało się inaczej. Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Gdybyś zginął po drodze, byłoby mi to bardzo na rękę. Ciekawe, jak to jest z expem, czy też jest dzielone tak jak w niektórych modyfikacjach, czy nie. Już lecę, chodź. Walcz, stary, ja nie dojdę tam.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Dobra, on się unieśmiertelny, zajebiście. Jest! Boże! Coś się odwalił ze swoim łukiem, stary. Poczekasz sekundkę, jeśli ja wejdę tam na chwilę do góry, do Gilberta, nie znikniesz? Mam nadzieję, że nie. Nie no, chyba nie. Proszę.
Hej, ty!
Co tu robisz? Nie miewam tu zbyt często gości. <laughs> Widzę, że niezły cwaniak z ciebie. <laughs> Tak znaleźć moją kryjówkę, no, no.
Co tu robisz?
Miałem już dość starego obozu. Podpadłem paru ludziom Gomeza. To było dawno temu.
Mogą ci jakoś pomóc? No, skoro już pytasz, to w rzeczy samej. Mógłbyś się przejść za nim do starego obozu i pytać ludzi Gomeza, czy czasem mnie ktoś jeszcze nie pamięta. A co, jeśli już tak będzie? Chcę po prostu wiedzieć, czy mógłbym znowu zaryzykować wycieczkę do starego obozu, nie dostając przy tym od nikogo w gębę. Jeśli tylko się czegoś dowiesz, przyjdź do mnie rychlej do, przyjdź do, co rychlej do mnie i podziel się opowiastkami. Gdzie mam zacząć? Miałem chatę w dzielnicy handlowej zewnętrznego pierścienia i mam i tam też przysporzyłem sobie sporo kłopotów. Tam właśnie powinien zacząć. Zajmę się tym. Hmm. Dobra, czeka, czeka, czeka. Już idę. What the? Ruszamy, Mordrag. Miło, że mnie podekspić przy okazji, bo w edycji rozszerzonej grałem był śmiertelny i bardzo szybko ginął przy okazji. Velais.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Ale takich tych tekstów nie było, one były w Gothicu. Normalnym. To chyba niewykorzystane zasoby są, mi się wydaje. Nie, zresztą było napisane w opisie moda. The fuck? Widzicie samo co ja? Dobra, never mind. Jest szkodnik. Chodźmy.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Czemu nie ma expa? Ty dziadu! Kim ty jesteś? Tajemniczy człowiek. Mordrak. Proszę cię, no nie, nie błagam, nie! O, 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 Mordrak, tędy, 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 patrz. No Mordrak.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Skąd ci jeszcze poleciały? Co to są za ludzie?
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Hmm. Dziwne. No tak, ci szkodnicy są wszędzie.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Czemu on to powtarza za każdym razem, gdy widzi potwora? Powtórz to jeszcze raz, to cię zabije. Tu ktoś jest.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Czyli u góry ktoś jest.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ciekawe kto. Się przekonam, jak będę wracał. Najbardziej kochają ci szkodnicy, którzy są rozstawieni i tak po drodze.
Proszę, nie.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Hm. No nie wierzę w tego typa. Jak tam eks, pięknie. Mordrak.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Kim wyście są?
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Nie, nie, fuck you. Hmm. Interesujące. No i mi pobiją. Szantażysta, dobra, to... Dasz mi się trochę expa stąd. Patrz, bio.
Jak nie przestaną wchodzić mi w drogę, grozi im rychła zagłada.
Ja jebie. Nie chcę już expa, wiesz? Idziemy normalnie. Ale krwiopijców? Dam radę sam. Chcę sprawdzić. O kurwa mać. Walcz z tym! Napierdalaj w to. Git.
Dotarliśmy.
No to jesteśmy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Za tą bramą rozciąga się nowy obóz. Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Daj mu ten cenny pierścień. To twoja przepustka do Laresa.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać. Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni. Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco. Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Uważaj na siebie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Do zobaczenia.
Te zbliżenie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
I zaś przygody z Lewusem czas zacząć.
Lepiej się do tego nie mieszać. Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Hej, jesteś tu nowy, nie? Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi. Zainteresowany?
Jasne, chętnie wam pomogę.
Świetnie. Idź do ryżowego księcia, on da ci wodę i powie ci, co należy zrobić.
Troszczysz się o pola ryżowe, czyż nie?
Czemu pytasz? Szukasz pracy?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie, znam się na obrabianiu ryżu i jego gotowaniu. Jednak zanim cię tego nauczę, będziesz musiał nieco popracować na polu, tak jak pozostali. Także przynieś mi piętnaście sztuk ryżu siewnego i możemy zaczynać.
Przysyła mnie Lewus.
A, tak? I co powiedział?
Mam zanieść wodę zbieraczom ryżu?
Dobra. Masz tu tuzin butelek. To jakieś dwa razy więcej niż liczba zbieraczy. Więc postaraj się rozdzielić je sprawiedliwie.
Dwa razy mniej chyba chciałeś powiedzieć.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Dzięki, chłopcze. Piękne dzięki.
Hej, ty! Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Piękne dzięki! Jeszcze trochę, a zacząłbym pić z kałuży.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Spokojnie, jestem tu nowy.
Hmm, wyglądasz w porządku. Chociaż nigdy nie wiadomo. Zawsze znajdzie się jakiś nowy, który wyobraża sobie nie wiadomo co.
Co ktoś taki jak ty robi w towarzystwie zbieraczy?
Lee też mnie o to pytał. Nie chcę już walczyć. No, chyba że w obronie własnej. Raz zabiłem człowieka. I jak dla mnie to było o jeden raz za dużo. Zresztą dlatego właśnie trafiłem do tej zapchlonej kolonii.
Jak to się stało?
Zwykła bójka w karczmie. Nie chciałem zabić faceta. Chyba po prostu za mocno go walnąłem. Byłem wtedy kowalem. Najwyraźniej nie doceniłem własnej siły.
Dlaczego dołączyłeś właśnie do tego obozu?
Już ci mówię. Do wyboru miałem tylko tych świrów z sekty. A nie uśmiechało mi się pranie mózgu, któremu chcieli mnie poddać. W starym obozie miałem za dużo kłopotów ze strażnikami. A tutaj najemnicy i szkodniki traktują mnie z szacunkiem.
To znaczy, boją się ciebie?
Może. Tak czy inaczej, tutaj znalazłem spokój. Radzę ci pójść w moje ślady.
Możesz mnie wyszkolić tak, bym był równie silny jak ty?
Nawet gdybym mógł. Po co ci to?
<laughs> Żeby pokazać tym sukinsynom, że nie można pomiatać.
Dobre pytanie. Przemyślę to sobie. Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem wam wodę.
Dzięki, kolego. Jeszcze trochę, a zacząłbym pić z kałuży.
Nie wiem, komu teraz dawałem z nich.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
O, dzięki. Umieram z pragnienia.
Sobie save'nę. No, schodzimy ryż siewny, o. A ja to mam przynieść temu różowemu księciu, nie? Uchowany jest on? Pewnie tylko piętnaście go na tym polu jest. Ile tej wody zostało w ogóle? osiem. A, to jeszcze easy.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Piękne dzięki! Jeszcze trochę, a zacząłbym pić z kałuży.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
O, dzięki. Umieram z pragnienia.
Hej, ty!
Przestań zbierać, trzymaj wodę.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
O, dzięki. Umieram z pragnienia.
Ryż siewny.
Hej, ty! Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Dzięki, chłopcze. Piękne dzięki.
Rufus.
Cześć, jestem tu nowy. Chciałbym się dowiedzieć, co się tu dzieje.
Zapytaj kogoś innego, dobra? Ja tu tylko uprawiam ryż, na innych rzeczach się nie znam.
Przerażają mnie te zęby po prawej.
Najchętniej powiedziałbym ryżowemu księciuniowi, żeby sam odwalał swoją brudną robotę.
Skoro tak ci to nie odpowiada, dlaczego tu pracujesz?
To się zdarzyło pierwszego dnia po moim przybyciu. Lewus, jeden z oprychów pracujących dla ryżowego księcia, podszedł do mnie i spytał, czy nie mógłbym im pomóc na polu. Powiedziałem jasne, w końcu byłem tu nowy i zależało mi na znalezieniu sobie przyjaciół. Następnego dnia, kiedy ucinałem sobie drzemkę, facet znowu się zjawił. Powiedział, chyba nie chcesz, żeby twoi koledzy odwalali za ciebie całą robotę, co? Powiedziałem mu, że jestem wyczerpany wczorajszą pracą i że potrzebuję odpoczynku, ale on miał to gdzieś. Złapał mnie za kołnierz i zaciągnął z powrotem na pole. Od tamtej pory codziennie czekał na mnie na progu mojej chaty, dopóki nie nauczyłem się sam wychodzić w pole. Nie chciałem, żeby mnie poturbowali. To banda morderców. Lepiej trzymaj się od nich z daleka.
Mogą ci jakoś pomóc? Nie, nie sądzę, chociaż skoro już pytasz. Miałem coś dla ciebie. Chciałem udzielić porządnej lekcji różowemu księciuniowi i jego bandzie zawadiaków. I co niby? Mam ich wszystkich wziąć na siebie? Nie, nie musisz. Nie musisz nikomu od razu dawać zęby. Tylko? Oni sami muszą sobie skoczyć do gardeł. <laughs> Różowy książę jest właścicielem skrzyni, w której trzyma tylko kilka ciekawych rzeczy, w tym pewien cenny pierścień. Chcę, żebyś go wykradł z tej skrzyni. Potem musisz zadbać o to, aby Lewus wszedł w posiadanie tego pierścienia. Po czym wspomnisz podczas rozmowy z księciem, że dzierży go Lewus. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć jego tępy wyraz twarzy. A no, i musisz sobie jeszcze jakoś załatwić klucz do skrzyni Różowego Księcia. Pewnie leży gdzieś w jego siedzibie. Matko boska, jakie tu są questy skomplikowane.
No ale cóż, w tym odcinku tyle. Myślę, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz, a jeśli wciąż nie jesteście moimi widzami, zostawcie również subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Gothic Świat Skazańców. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej, bye!